A dzień dobry, moje skarby. Chciałam powiedzieć, że jestem znowu na wieczorku, bo w doku u nas, to znaczy Dzierżoniowski Ośrodek Kultury, rozpoczął tańce, czyli tu jest raz w miesiącu w piątki, no i co 2 tygodnie w spółdzielni mieszkaniowej. Już się zbieram i zbieram, żeby coś do Was nagrać, ale ciągle, wiecie, kochani, no jestem słaba. Co tu będę ukrywać, co tu będę czarować, jestem osłabiona. Jeszcze wiecie, jaka jest pogoda, więc ja nie wychodzę na dwór, jest zimno, jestem zmarzlak. W domu, jak to w domu, zawsze ktoś się kręci, tak już kiedyś powtarzałam. Często mam już pomysły, żeby coś do Was powiedzieć, przychodzą mi, ale wtedy jestem w łóżeczku, no to nie będę nagrywać, jak jestem w łóżku dla Was filmu. No i co, kochani, Wam powiem? No, toczę się tak jakoś, jak ta piłeczka pod górę raczej, nie z góry. I teraz 3 dni przed znowu byłam taka osłabiona, kołowata, aż mi się tak, wiecie, lekko w głowie kołowało, ale ja zawsze mówię, że się cieszę, że to dzieje się wcześniej, czyli 3 dni zazwyczaj przed tańcami. No i jestem na tych tańcach, ale to nie jestem ja, to nie jest ta moja energia, to nie jest mój zapał. Wiecie, opuszczam trochę te tańce, trochę tańczę tak, aby tańczyć, takie, wiecie, ruchy zwolnione. No, bo szkoda mi po prostu opuścić tańców i spotkania z koleżankami. I co wam bym, kochani, powiedziała? No nic ciekawego, nie jestem przygotowana, żeby mówić jakiś temat. Fajne tematy miałam, no to mi umknęły, chyba że sobie na karteczce napiszę następnym razem. Dziś tak wyszłam, bo zaczęli nam robić przerwy, bo wiecie, jak to gra DJ, to nie było przerwy, to w ogóle nie ma ze sobą jak porozmawiać, więc ludzie poprosili, że co jakiś tam czas robią przerwę, no skorzystałam z tego. Co bym wam powiedzieć jeszcze? No ciężko mi jest powiedzieć, bo nie chcę zaczynać tematu takiego byle jakiego. Może powiem tylko tyle, że idźmy za głosem serca, róbmy to, co dyktuje dusza, nie wstydźmy się swoich pragnień, nie mówmy, że to jest za późno, chodźmy na wieczorki Legia taneczne, bo to się mi też podpisam, muszę skończyć, znaczy poczekać chwilę, bo będzie odgłos.
Muszę, też mi ktoś dwa razy napisał pod filmikiem, no, że to już w naszym wieku to już żenada, żeby tańczyć, to tylko młodzi powinni tańczyć. No dla mnie jest żenadą, jak ktoś tak twierdzi, czyli kraty sobie zakłada, więzienie sobie buduje we własnym domu. No to co, już nie chodzi na wesela, nie chodzi na przyjęcia, na żadne takie, na Sylwestra taneczne imprezy, no wiecie co. Chodzi się, dopóki się jest silnym, dopóki nasze nogi jeszcze mogą tańczyć, póki mamy siłę. Ja akurat nie mam tej siły, ale też staram się iść, jeszcze sobie potańczyć leciutko, bo leciutko, bo kocham taniec, więc nawet wtedy nie rezygnuję. Więc apel do wszystkich kobiet. Jeżeli ktoś z Was chce iść, a już jest w wieku emerytalnym i cię sąsiadka stopuje tylko dlatego, że ona nie chodzi, w ogóle jej nie słuchaj. Masz pragnienie, kobieto, idź i się baw. Możesz się bawić do 90, a kto ci zabroni? Tutaj też są różne panie, też są w różnym wieku i nie wstydzą się swojego wieku, zmarszczek i się świetnie bawią. A blokady są w naszych głowach, że coś mi nie wypada, że już coś nie mogę. Ja ostatnio umieściłam specjalnie, tak perfidnie można powiedzieć, bo jest grupa seniorów. Kiedyś już dawno, z 3 lata temu, nie wiem, no kilka lat temu, umieściłam siebie w spodenkach krótkich, bo miałam sesję. Tam synowa mi zafundowała sesję, tam miałam różne ubrania, no i miałam ich w jednych miałam krótkie spodenki. No oczywiście hejt. No hejt, no bo ty kobieto nie możesz już, jak jesteś seniorką, ubrać krótkich spodenek. A teraz umieściłam specjalnie zdjęcie, bo byłam na wczasach. Wiecie, jak się opalasz, leżysz na leżaku i raptem jest parę tam metrów się idzie troszeczkę od basenów dalej. Kwestia no paru minut, 4 minuty na ciastko, a w drugim miejscu były lody. No to już w stroju się nie pójdzie. Więc wskoczyłam, no wiecie, sukienko, spodenki. No a jak się chodzi na wczasach? W krótkich spodenkach. Nawet się długich raczej nie ubiera, bo człowiek chce, żeby jak najwięcej to słońce nas musnęło. No i oczywiście takie kucyki sobie zrobiłam, bo nad wodą siedzę, wiecie, to tam sobie zaplączę, a potem żeby mi się tam nie zamykały oczy. A potem szybko idę, tylko cyk i mam kucyki związane, bo za 15 minut po zjedzeniu loda czy ciastka wracam z powrotem tu. Jakie się rozwiązały hejty, że ja jestem w kucykach, że ja już nie powinnam być w kucykach, że jestem jak dzidzia i ta krótka sukienka, to wcale nie była sukienka, tylko te spodenki. I napisałam już, że to są wczasy, ale ludzie są bezwzględni, kruki zadziobią, no wiecie, zakrakają, zadziobią, zhejtują ciebie, no bo ty masz kucyki, a jakbym miała jednego kucyka, wszystko jest okej. Jak już masz dwa kucyki, już nie możesz. A ja bardzo często, ja wam pokażę fajną fryzurkę. Robię tak kucyk, tu sobie robię na papilot, zawijam z gazety papilot tutaj, potem sobie tu to do góry biorę frotką i mam, jestem przygotowana, mam tu loczki, mi się zakręcają, a frotkę mam na czubku, nie widać tych papilotów. Jestem przygotowana, bo nigdy nie wiem, kiedy wyjdę, bo u mnie to jest różny. Czasem syn mówi, mamo, wychodzimy gdzieś tam czy gdzieś, a jakaś propozycja na kawkę czy gdzieś, to ja sobie to ściągam i już mam loczki, jestem przygotowana. No i kto mi zabroni? W domu też sobie często zaplatam warkoczyki. A czemuż by nie? No ale jak jesteś już emerytką, zapomnij o kucykach, zapomnij o warkoczykach, bo cię kruki zadziobią. No i żyjemy w takiej właśnie Polsce, gdzie kobieta kobietę zakracze. Też poczytam parę tam różnych rzeczy, jak ktoś dba, tych celebrytów o siebie, pisze, że chodzi na siłownię, no wiadomo, coś tam sobie zrobiło z twarzą, jakąś operację, nie wnikam, to są jej pieniądze, to jest jej życie, to jest jej twarz i te kruki oczywiście dziubią te kobiety i dziubią. Bo jakby te kobiety miały kasę, to też by dbały, bo tamto, siamto. Nie możesz być ładniejszą kobietą, trochę zadbaną, elegancką, bo cię kruki zadziobią. Ale jak będziesz fleją i niezadbaną, to też cię zadziobią, bo będą mówić, że jesteś fleja. To jest tak ze wszystkim. Będziesz puszysta, to jesteś za gruba. Będziesz chuda, jesteś za chuda. Będziesz głośno mówić, bo masz taki sposób bycia, to powiedzą, że jesteś za głośna. Nic się nie będziesz odzywać, to ci powiedzą, że jesteś milczek za cicho. Pamiętaj, co zrobisz cokolwiek, zawsze cię skrytykują. Co robić w takim wypadku? Nic. Nie reagować na nikogo. Chcesz być głośna, bądź głośna. Chcesz się śmiać w głos, śmiej się w głos. Chcesz tańczyć, śpiewać, to śpiewasz. Ja po prostu robię, co chcę. Jest muzyczka na ulicy, idę sobie muzyką, tak sobie tańczyłam w Monachium, tak sobie zatańczyłam w Krakowie. Jest filmik, ma zatytułowany Walc w Krakowie.
Chciałam sobie być w szpilkach w restauracji, bo jak miałam sukienkę, to sobie jechałam na rowerku w szpilkach. I co mnie obchodzi, kto mówi ktoś inny? Co mnie interesuje jakaś baba, która mnie nigdy nie widziała, która mnie nie zna? Co ona mi będzie zabraniać tańczyć? Bo w naszym wieku to już się nie tańczy. Kochane kobiety, posłuchajcie mnie, co ja do was mówię. Bawcie się, kochane kobiety, jeżeli macie ochotę. Ja tu dopiero siostrę wyciągnęłam raz i już się zaraziła, chodzi. Swata wyciągnęłam i już chodzi chyba trzeci rok. Kto poszedł, to się zaraża, po prostu ma ochotę przyjść. Ale ten pójdzie, co ma muzykę w sercu, co lubi się bawić. A wszyscy ci zdołowani, nie, jak ja mówię, zasmuceni, czy jak ich nazwać, nieszczęśliwi, oni nie pójdą, jeszcze tobie zabronią. Nie słuchaj nikogo, rób to, co chcesz. Idź tam, gdzie chcesz, baw się ile chcesz i w ogóle się tym nie przejmuj. Jak się z tego wyzwolisz, to będziesz szczęśliwa, taka jak ja. Bo nic cię nie dziubnie, nic cię nie zaboli.